Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj taki odcinek z prezentacji elementów roboczych do pługów Lemken. Zebrałem takie podstawowe rzeczy, które najczęściej, najbardziej chodliwe i pokażę Wam, jak wygląda mniej więcej jakość tych produktów. Na końcu prezentacji będzie przykładowy cennik, gdzie można będzie sobie porównać, jak to wszystko wychodzi cenowo. I zaczynamy teraz tak. Tu mam lemierz do Lemkena o numerze 33 52 234. Jest to trzyotworowy lemierz z firmy IQ Parts. Lemierz jest napawany i końcówka tutaj lemiesza jest walcowana. Nie jest to frezowane, tylko walcowane, czyli jest mocno zagęszczona stal. I dodatkowo jest jeszcze z tyłu to napawanie. Te lemiesze przychodzą do pługów głównie ażurowych. I z tej samej firmy mamy dłuta. Dwa typy dłut. Generalnie mam do pokazania. Cieńsze dłuta 12 mm, napawane tutaj z tej strony. I tak to wygląda. No i 15 mm, one już są grubsze tutaj. Te są w granicach 70 kilku złotych, te już 80 kilka złotych. Lemierz nieco ponad 150 złotych. Te lemiesze są troszkę tańsze, dwuotworowy. To jest głównie do odkładni, gdzie są pełne odkładnie. Bo przy ażurach mamy tu wydłużony ten koniec i potrzebne są tam lemiesze dłuższe. Teraz z lemieszy jeszcze mam lemiesze czeskie Opal Agri, napawane lub nie. I one wyglądają w ten sposób tutaj. Jest to produkt tańszy.
I również z Opalagri mamy dłuta tego typu nienapawane lub z tym napawaniem tutaj na dole. Jak to mówią, do wyboru, do koloru. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Nakładka na dłuto. O co w tym chodzi? Niektórzy wiedzą, niektórzy nie wiedzą. Jak mamy dłuto, to Lemken wymyślił coś takiego. To nie jest odkuwka, tylko to jest z takiej blachy. Widzicie, tu jest to wyprofilowane w ten sposób. Wygląda to jak dłuto, ale wykorzystuje się te dwa otwory, tu, to i to. Nakładamy i możemy na tym sobie orać. Pod warunkiem, że już mamy dłuto tak zjechane gdzieś z tyle. Tu zostało do tego otworu może z 3 cm. I wtedy stosujemy sobie takie nakładki. No niektórzy klienci to biorą, bo jak ma zjechany lemierz, już jest zużyty lemierz, a chciałby jeszcze go, niedużo mu zostało tego lemiesza do zużycia i szkoda mu jest zakładać nowych dłut, bo to wiadomo, o co chodzi w tych dłutach. To są dłuta dzielone, tak? Mamy lemierz tu i dłuto przychodzi w ten sposób, tak? I teraz jak tu mamy już zjechane, o, niektórzy to potrafią zjechać aż tutaj, tyle jest zjechane, tak? Generalnie to jak jest ta wysokość otworu, to gdzieś dotąd się przyjmuje, że lemierz jest zużyty, ale już z praktyki wiem, że niektórzy potrafią do samego korpusu tam dojechać. Jest taka sprawa, że dłuto jak jest nowe, to ono dużo tu wybiera ziemi i żeby po prostu dojechać ten lemierz, no to takie rozwiązanie pośrednie.
To jest tanie. W ofercie tam będzie. Później możemy sobie to obrócić. Jest to takie rozwiązanie, no jedno z rozwiązań, tak? Niektórzy później nie wiedzą, po co ten otwór jest, a to jest do montażu właśnie. Bo klientom jak pokazuję, to dziwią się, co to jest, do czego to jest. To nie jest do Lemkena. No niestety to jest do Lemkena. Niestety lub stety. Jest to jakieś tam rozwiązanie, które można spokojnie sobie stosować. To jest tanie. Przykręcamy i spokojnie możemy jeszcze popracować takim zestawem. Teraz na bok idą płozy, no to z przodu te trójkąty i płozy są albo tego typu, albo sześciootworowe, albo czterootworowe, ośmiootworowe. I na płozy jeszcze przychodzą takie nakładki tego typu lub mamy takie nakładki tego typu. No i tu możemy sobie to założyć takie coś. O, przykręcamy. I rozkład otworów w tym i w tym rozwiązaniu jest tak samo, tak? W nowszych pługach te płozy w ogóle to są inaczej rozwiązane, bo to są płozy praktycznie takie trójkątne. Ale w większości pługów do tej pory, które są tutaj na rynku, to boczne płozy są kwadratowe, tak? Kwadratowe, prostokątne. Powiem jeszcze trochę o dodatkach, takich jak kroje nożowe. Mało osób to stosuje. Jest to dobre rozwiązanie do rozdzielenia ziemi i ładnie nam chroni piersi. I poszerzacze. Tu mam w zamienniku poszerzacz z czeskiej firmy Opal Agri. Jego montujemy, jak jest płoza, to przykręcamy go w ten sposób, wyżej lub niżej, w zależności jak tam nam potrzeba. Oryginalnie lemkenowskie rozwiązanie jest takie, że tam jest specjalny uchwyt, do niego dopiero jest ten poszerzacz, ale to rozwiązanie jest z 3 razy tańsze. Taniej jest kupić nawet tą płozę plus to, niż sam poszerzacz oryginalny lemkenowski. No oczywiście ścinacze.
Wyciągnę jeszcze takie rozwiązanie tańsze i wytłumaczę, o co w tym rozwiązaniu chodzi. Posiadam również w ofercie takie rozwiązanie, taki lemierz pasujący na otwory tutaj do Lemkena z nakładką z Kvernelanda. Jest to rozwiązanie z Opalagri, lemierz z blachy borowej, tu jest przygięty, tu rozstaw 40 mm i te otwory pasują nam na rozstaw otworów do Lemkena. O tak, w ten sposób, o tutaj jak jest, mamy te otwory, to jak sobie przyłożymy, o, to pasuje. I takie rozwiązanie można sobie zastosować. Jest to rozwiązanie tanie, bo sam lemierz to tam jest 80 parę złotych. Nakładka to kwernelandowska to 14 tam ponad złotych, najtańsze można już dostać. I zestaw mamy lemierz plus nakładka to stówka. Śruby dokupujemy i spokojnie możemy sobie takim pługiem pracować. Niektórych denerwuje właśnie to, że jest dłuto i lemierz jest podzielone, bo to jest problem z tym zużywaniem się dłut i lemiesza nierównomiernym. I takie rozwiązanie to jak w Kvernelandzie, identyczne rozwiązanie jak w Kvernelandzie, tylko te otwory tutaj lemierz, nakładka i coś takiego można też do Lemkena założyć. No i najważniejsze, no to jest po prostu tanie rozwiązanie. Nic tańszego w tej chwili w ofercie nie mam. I tak to wygląda. Pokażę Wam jeszcze taką ciekawostkę. Do tych pługów dostępne są również dzioby, te dłuta z węglikiem. Tu mam z Waryńskiego takie dłutko. Cena będzie w opisie na końcu.
Pełna odkuwka. Jak ktoś nie ma mocno kamienistych pól, to można się pokusić o takie rozwiązanie. Porównamy to do... O, jeden na drugi położyłem i on tu jest taki bardziej pełny, czyli więcej tej ziemi będzie nam tu wybierało. I generalnie zaletą tego rozwiązania jest to, że on się nie zużywa nam tego coraz dalej, coraz dalej, coraz dalej, tylko bardzo długo, że tak powiem, trzyma tą długość, tak? No bo to wytrzymałość determinują te płytki i później dopiero rdzeń się zużywa. Jesteśmy tutaj dealerem firmy Waryński na okolice i u nas taki produkt można sobie spokojnie zamówić dla zainteresowanych osób. Ogólnie, jeżeli się prezentacja podobała, daj łapkę w górę i subskrybuj kanał. Na końcu jest cennik. Można sobie to ceny pooglądać i pokalkulować, co by się komu spodobało. W opisie jest telefon do mnie, e-mail. Można zadzwonić lub napisać maila z zapytaniem. Ja się na dzisiaj żegnam i widzimy się w kolejnych produkcjach. Na razie, cześć.